Jest z nami Anita Bogusz, Nationale-Nederlanden, i porozmawiamy trochę o nowych technologiach, ale też o naszych przyzwyczajeniach w tym, jak kupujemy ubezpieczenia, bo zwłaszcza te ubezpieczenia życiowe. Przyzwyczailiśmy się i chyba nie widzimy na razie innej możliwości, żeby kupić inaczej niż przez agenta. Jak to wygląda i jak te nowe technologie, jak taki tradycyjny kontakt może być wsparty przez nowe technologie.
Dzień dobry. My w ramach naszej strategii od kilku ostatnich lat mocno inwestujemy w technologię w taki sposób, aby wspierała silniejsze kontakty z klientami, ale również aby pomagała naszym agentom łatwiej i skuteczniej rozmawiać z potencjalnymi klientami. Także naszym celem nie jest zastąpienie agentów, absolutnie, bo uważamy, że to jest najważniejszy kanał, z którego zresztą klienci najchętniej korzystają, jeżeli chodzi o zawieranie nowych umów, ale chcemy pomóc im, udostępniając im odpowiednie narzędzia, dające im więcej informacji, dające im wskazówki, w jaki sposób prowadzić rozmowę, aby ta rozmowa była bardziej wartościowa dla klienta. Oprócz tego inwestujemy również bardzo mocno w to, w jaki sposób komunikujemy się z klientami po zawarciu umowy. Na przykład wprowadziliśmy udoskonaloną platformę do kontaktów z klientami, którą nazywamy Moje NN. To jest platforma, która w taki prosty, jasny, graficzny sposób pokazuje klientowi, co u nas ma, mówiąc potocznie, ale nie nazywając to w skomplikowany sposób z perspektywy produktów, jakie my mamy, tylko z perspektywy potrzeb, jakie klient ma u nas zabezpieczone. Wprowadziliśmy taki orbitalny wygląd ekranu, który pokazuje klienta w centrum, bo to jest dla nas najważniejsze, żeby klient był w centrum i wokół tego pokazane są obszary, które klient ma u nas ubezpieczone, które może ubezpieczyć. Oprócz tego na tej platformie może też sprawdzić wszystkie takie praktyczne, codzienne informacje na temat wysokości świadczeń, wartości inwestycji, składek zapłaconych, czy listów, które zostały przekazane do naszego klienta. Także bardzo się cieszymy z tej platformy. Ponad 700 tysięcy klientów już z tego korzysta. No i też z dumą mogę powiedzieć, że zostaliśmy wyróżnieni jako platforma najlepsza na rynku, jeżeli chodzi o takie narzędzia ubezpieczeniowe do kontaktu z klientami.
A to jest super ważna sprawa. My też prowadziliśmy takie badania w Polskiej Izbie Ubezpieczeń. Pytaliśmy, co cały czas klientom sprawia trudności w kontakcie z ubezpieczycielem i niektórzy wskazywali, że nie ma takich Czy na stronach ubezpieczycieli czasami mogą się zgubić, że nie wszystkie rozwiązania są takie intuicyjne, więc fajnie wiedzieć, że korzystacie z takich rozwiązań, które po prostu są bardzo użyteczne dla klientów i po prostu ułatwiają kontakt z nami, bo nie jesteśmy łatwą branżą. No właśnie. Czy wy jeszcze w jakiś sposób korzystacie z tych nowych technologii w kontaktach z klientami?
Tak, teraz wszyscy mówią o sztucznej inteligencji. AI to jest numer jeden na konferencjach, również tutaj na kongresie, tak.
Również u nas, dokładnie.
My już od dłuższego czasu inwestujemy razem z naszą grupą i staramy się przetestować kilka tak zwanych use case'ów, czyli takich pomysłów biznesowych, aby sprawdzić, na ile faktycznie sztuczna inteligencja może pomóc nam w naszej pracy, czy to, co nam podpowiada i pomaga, czy to ma sens, czy to ma faktyczne zastosowanie w biznesie, co nie jest wcale takie oczywiste, bo sztuczna inteligencja jest bardzo modnym hasłem, ale znalezienie konkretnego rozwiązania to jest dodatkowy etap, dodatkowa praca i ostatnio wprowadziliśmy właśnie takiego asystenta o wdzięcznej nazwie Antek, przez 2N, tak?
Antek z NN.
Antek, tak jest. Zadaniem Antka jest pomaganie pracownikom naszym, którzy kontaktują się z klientami, w wyciąganiu właśnie tych zawiłych informacji na temat zasad ubezpieczenia, warunków ogólnych, tak żeby też w prosty i jasny sposób być w stanie klientowi przekazać te informacje.
Czyli Antek to jest jakby taki wewnętrzny tłumacz i pomocnik, który z biblioteki, ogromnej biblioteki danych, którą na pewno macie, OWU, zasad, warunków ubezpieczenia, potrafi wyciągnąć odpowiedni plik, odpowiedni fragment, dać to konsultantowi i powiedzieć, słuchaj, tu ten klient pyta o to. Super sprawa, bo może rzeczywiście łatwiej najpierw tak wykorzystywać sztuczną inteligencję do wsparcia pracowników, niż bezpośrednio szukać rozwiązań dla klientów, bo przecież to AI niesie jakieś zagrożenia. No właśnie.
Oczywiście, ale to właśnie naszym celem nie jest udostępnienie narzędzi opartych o sztuczną inteligencję bezpośrednio do klientów. Chcemy mieć jeszcze właśnie ten filtr w postaci pracowników, bo też powiem, Antek bardzo nam pomaga, ale jeszcze nie wszystkie odpowiedzi są prawidłowe, także weryfikacja przez pracownika i dalsze uczenie naszego Antka, który już poświęcił mnóstwo czasu na zdobycie tych informacji, jest ciągle jeszcze wymagane. No ale to nie jest jeszcze etap, gdzie chcielibyśmy bezpośrednio...
Czyli Antek jest jeszcze przed maturą.
Antek jeszcze się uczy, tak, jeszcze trochę się pouczy, ale już bardzo, bardzo jest pomocny i sprawny.
Super, dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję bardzo.